Siemandziorno wszystkim, patrzcie, co tu się odstawia. Doładowało przez noc pięć centymetrów śniegu. Fakt, że to rozpuszcza, jest na plusie, tam może ze dwa stopnie. Ale sypie. W Belgii akurat to jest niecodzienny widok. To nie Polska. A co z tego, jak tu zaraz przyjdzie deszcz i to wszystko rozpuści, nie? No ale powiem wam, już się zaczyna jechać słabo. Oni nie bardzo ogarniają jazdę po w śniegu. To nie my. My zwyczajni takich klimatów, oni nie do końca. Patrzcie, ładuję jak nie wiem. Dobra, lecę i się biorę, coś tam będziemy dzisiaj też działać, nie? No nie uwierzycie. Poszedł przed chwilą motocyklem i taką sierłanką nową, nie? A zobaczcie, przecież tu śniegu naładowane. O, już pojechałem. A tu śniegu naładowane. No tu naprawdę sezon się nie kończy. Jeżdżą? No, ja rozumiem crossem, nie? Ale szlifierką. Jak to robić? Nie przestaję. Powiem wam, będzie w Belgii taki paraliż, że się wam nawet nie wyobraża. Dla nas, ja wiem, to jest, no co to jest, dwa trzy centymetry śniegu, ale oni jak nie mają, ee, nie mają przymusu zakładania opon zimowych, takie dwie trzecie Belgów nie zakłada ich i tylko trochę popada i powiem wam, jest, o, gdzieś łeb wsadziłem, jest taka porażka na autostradach, to będzie dzisiaj uuu, dobrze, że, znaczy ja to tam kij, bo blisko miałem, to i tak bym dojechał w miarę y, po ludzku, nie? Ale ci, co tam mają daleko, to myślę, że mogą się dzisiaj spóźnić do pracy, nie? Słuchajcie, maszyna jest gotowa, woda jest podpięta, yy, węże są pospinane, wystartować coś tam wystartowała. Nie będę jej jeszcze mocniej puszczał teraz. Pompa jest <clears throat> na palecie, żeby nie stała na ziemi, żeby od ziemi, to wiadomo, że łapie, no wąż co prawda leży, ale no to co ja mu zrobię. Big Bag gotowy, no aby działać. Idę sobie coś tam podłubię, czekam na ziomka. Może płyty zacznę wnosić w sumie. Tutaj, tutaj. Mogę zacząć płyty wnosić. No i będziemy ten, podamy. A, pójdę jeszcze zmierzę przede wszystkim ile tych płyt. Wziąłem dalmierz. Jest. Rzadko używany, ciekawe czy baterie całe.
No idę, zmierzę. Zobaczę, ile tych płyt trzeba i wtedy będzie wiadomo. Tam wiadomo, że trzeba kilka więcej, ale to dosłownie, nie wiem, ze cztery powiedzmy, z pięć max. W razie coś to przez okno wyrzucę, nie? A... A, dobra, idę, zaraz zobaczymy, ile tego potrzeba w ogóle. Kurczę, słuchajcie, tych płyt jest aż sześćdziesiąt siedem metrów. Sporo, no. Sporo pomieszczenie tam jest. Teraz musimy policzyć, tak? Eee, płyta ma jeden i dwa metra kwadratowego, bo ma sześćdziesiąt centymetrów szerokości na dwa metry długa, czyli jeden i dwa, czyli siedemdziesiąt załóżmy metrów, podziel na jeden kropka dwa. Trzeba pięćdziesiąt osiem i trochę. sześćdziesiąt płyt trzeba podać. Pół palety, a przywiózł całą. Więcej przywiózł. sto trzydzieści chyba dwie płyty jest. A mi trzeba sześćdziesiąt i ubrałem chyba cztery. sześćdziesiąt cztery. Pół palety mi pójdzie, a pół jedzie z powrotem. Na drugi domek, żeby się dało, to bym zostawił, nie? Ja się zapytam w sumie, czy nie mogę tego wnieść do środka i niech to stoi. Gdzie będę to woził? O stąd mam sześćdziesiąt kilometrów do magazynu. Dobra, no to co? sześćdziesiąt płyt, proste. Pół palety trzeba wrzucić, no. Chyba zaczynam wnosić. A nie, pójdę sobie pierwszy jeszcze poprzeczki na górę podocinam na drugą stronę. Zobaczę, czy w ogóle wyda. Ale tam w dwóch czy trzech miejscach będzie ok. To sobie dotnę. No i co? I w sumie płyty będę wnosił. Trzeba działać, nie ma wyjścia. No, ja już tam mam wszystko gotowe na dwie strony. W dwóch drzwiach pasuje. Resztę trzeba będzie delikatnie tam pół centymetra korektę zrobić. Sam jestem, za dużo materiału pójdzie i za grubo jest, nie? Wezmę się, mam chwilę. Kij z tymi płytami. Gąbkę muszę zmienić. Mam nową. Mam nową gąbkę. Słuchajcie mnie. Mamy silikon. Tylko nie wiem, ile on będzie stygł, ale mam nadzieję, że zanim ja będę gąbkę robił, to będzie po południu. Mam nadzieję, że wyschnie trochę. Żeby mu tam woda, to mu tam nic nie zrobi już później bardzo. By niech trochę podciągnie, nie? No bo kurde, zobaczcie, to już jest taki tłuk i trzeba zmienić. I tak długo była. Ona by była dłużej, ale już nie będę mówił, dlaczego jest krócej. No. O. O. Idzie. I to jest też, o widzicie, tym silikonem. Tylko w rogach muszę dać więcej. No i wyczyścić to dobrze. Odtłuścić by pasowało. Mieliśmy kiedyś rozpuszczalnik, ale ścierki nie mam żadnej. A ja pierdzielę, koszulki nie ściągam, bo jest za zimno.
O, ale ciężka. Zabita aż z drugiej strony gips powychodził. Może być, nie wiem, pod głowę sobie może ktoś wziąć. Nie wiem, czy na radiu będzie dobrze. Tutaj tylko te wiadra trochę sobie podsuwam. No to musimy trochę, o, o tak. Doczyścić, nie? A to jeszcze jest gorsza sprawa, że jest krzywe. Zaraz to będziemy trochę prostować. Rogi to normalne, bo jak się przewraca, to się zaginają. O. I rzucamy powoli, działamy. Widzicie, jaka pogoda. Teraz to mi przy... Oto to mi przypomina magię świąt. Zobaczcie, nie? Tak powinno być w święta. Jeszcze delikatny przymrozek, żeby tak było z jeden dwa stopnia, żeby tej wilgoci takiej nie było i jest przepięknie, nie? No ale niestety. A już w sumie, co mogę wam e, powiedzieć? Już w weekend jedziemy na oględziny maszyn. Jestem umówiony w kilku miejscach, ale to będą dwa dni. Nie będzie jeden, dlatego że jedne maszyny mam dosyć daleko i wolę sobie większą ilość miejsc zahaczyć naraz i nie pasuje im w sobotę, czyli muszę pojechać no w niedzielę, nie? Ale co to będą za maszyny? Nie teraz. Teraz wam nie powiem, musicie poczekać chwilę. Powiem wam tylko jedno, że jedna maszyna już była na filmie. Tak, jedziemy jeszcze raz na oględziny. A może zgadujcie, jaka to maszyna? Jeżeli zgadniecie, nie wiem, co mogę wam obiecać za to, jak zgadniecie. Dla wygranej osoby, nie wiem, pozdrowie? <laughs> To pozdrowie, no ja jestem za cienki w uszach, żeby, nie wiem, jakimiś, nie wiem, prezenty dawać. Nie mam żadnych prezentów. Mam naklejki, co prawda. Jakieś tam zamawiałem już, ale no z tego skromnej ilości są słabej jakości. Trzeba będzie zamówić gdzieś w inne miejsce, jakieś trochę lepszą, lepsze, ale to jeszcze się troszkę rozwińmy. Mam też plany, co prawda, na, e, na jakieś tam podziękowanie za to, że jesteście, ale to też jeszcze jest za wcześnie. E, słuchajcie. No co, klepię to, nie? Pasowałoby to trochę podprostować, może to na maszynie wyklepać. Kurde, coś prostego musi być. Na parapecie chyba mi nie dadzą za bardzo, nie? Nie, nawet bym nie chciał. Albo na ścianie. Bo to jest tak koniec. Albo może tutaj, zobaczę.
Przed chwilą właśnie sprzedał się pług trójeczka. Tak, jedzie. Niebawem. W sobotę ma Grzesiek zawieźć do nowego szczęśliwego nabywcy. Cieszę się. Mam plany, co jeżeli chodzi o inwestycje, zainwestowanie tych pieniędzy, a w co to się dowiecie też. W niebawem, ale jeszcze nie teraz. Patrzcie, a ja nie wiem, czy wy widzicie cokolwiek. Jest prosto, nie? Ta strona też jest prosto. No i teraz można to kleić. Biorę, a to może być i na maszynie. Biorę ten, biorę silikon. Ciekawe, czy będzie chciał współpracować. On jest dosyć zimny.
Af, want, hè, want jullie waren wat
Słabo trochę, ale nic nie zrobię.
die spin-off.
Mogłem go zagrzać, ale nie wiedziałem. Ej, właśnie, ja odciąłem.
Iedereen er wat aan.
A mam nadzieję, że ten silikon naprawdę będzie chciał chodzić. Ma mi kolega przywieźć farelkę, bo mu pożyczałem, jak robiliśmy Tiguana, żeby w garażu było cieplej. Żeby chociaż... I tak agregat chodzi. Włączę sobie tę rękawicę, sobie zagrzeję. No i co? Idzie, będzie szło. Patrzcie. Moi mili państwo, zobaczcie tylko na to.
Want jij gaat opnieuw wat meer betrokken zijn, hè, bij de scenario's?
Dobrze po brzegu trzeba, bo ona się później odkleja.
Ja, in die zin, ik werk met een nieuwe scenarist, een heel talentvolle scenarist, maar die wel wat nieuw is in het proces.
O.
En die man heeft hele goede ideeën. En ja, in het begin ga ik hier en daar een beetje maar die
Mógłbym okna silikonować. Co się kiedyś z oknami robiło? Kurde, pamiętam.
Ja, maar je dacht wel, hè,
Eee, tym kitem kitowało się czy jakoś tak, nie?
een half jaar geleden nog,
Te drewniane, kurde.
die strip loslaten en focussen op andere dingen. Je zei onder andere hier in de show dat je een boek wilde schrijven.
No.
Dat boek, hè? Andere dingen doen. Ja.
A, a to o gumę. Albo o ścianę. O. Dobra. Jak to mamy? Jak to jest? Jeszcze raz przy brzegu damy. Nie będę, że... tylko że mam źle. Muszę sobie obrócić.
Personages geleefd die echte mensen
O, ale... No niepożałowane będzie.
Die stond ermee op, ik was er altijd mee bezig.
Kto to później odetnie, mnie zastanawia.
En dat zijn je kinderen. En om dat zomaar helemaal los te laten, ja, dat bleek toch veel moeilijker te dan ik gedacht had.
A kto to będzie odcinał?
Ja.
Nie no, będzie się odcinać pewnie. Chyba że się uchwyt rozleci.
Kan je ook niet vergissen. En dan is alleen maar sterk om te zeggen, ja maar wacht, dan gaan we terug doen zoals het was en dan nemen we de draad weer op waar het was en waar het, waar het goed was.
A może być i tak. No, żeby się to jeszcze trzymać chciało. Ono się przytrzyma. Doładować. Zaraz się przytrzyma.
Ja, wanneer mogen we dan zo Eerstvolgende album verwachten?
Het eerstvolgende album dat zou uitkomen op vijftien mei.
Oké.
En dat zal heten Album Vital.
Nie żałujemy silikonu.
Je hoort het al in de titel, Album Vital.
Mamy go trochę. A to robimy raz na jakiś czas.
Dat alles terug aan boord in het nieuwe album van Statencentrale.
Om het met een albumtitel van de Kiekeboes te zeggen, moet er nog sneeuw zijn? Nog een hele fijne zomerdag.
Już tą tubkę dokończymy tutaj, nie? A już ją właśnie skończyliśmy. Koniec. Dobra, i teraz gąbeczka. Już wam pokazuję, jak ja to robię. A jak? Biorę pyk. I co myślicie, że czymś dogniotę, nie? Nie. Ręcznie o tak dociskam tylko. Całość dobrze. O, już palce ubrudziłem, ale to nic. O tak, całość porządnie podociskać. Kurczę, ale będzie szło teraz. Tylko trzeba myć niestety gąbkę. Jak się nie myje, to na raz, dwa zajdzie. My myjemy, ale... Ale... Ale był pewien okres, że nie była myta. Każdy ma inną technikę. Nie, Simon pierwszego dnia uczył od razu myć. I racja, no. Bo jeszcze to, że jest ciężka, coś tam to jest nic. Najgorsze jest to, że zostaje tutaj gips, te kulki później wychodzą i rysuje strasznie. I już wtedy tak, kurczę, wiecie jak to jest. No i super będzie. Żeby to teraz, kurde, można to było wczoraj na Fajrant zrobić. No ale ja mam nadzieję, że to wyschnie. Ja się zastanawiam, może bym to wyniósł do przyczepki. Tam jest cieplej, bo tam wydech przecież ten agregat chodzi, nie? Ogółem to pasowałoby do rzucania, to ja otworzę przyczepkę. Idę, zaniosę. I niech tam schnie. I powiem wam, że ale leciutka. Trzeba to częściej robić. No pięknie jest. Rękawice mi się na wydechu suszą. Jeszcze muszę to zatankować. No ciepło, tutaj jest ciepło. Może nie wiem, może tak. Albo z tej strony. Tu jest zamknięte. Jest. Niech schnie. Wyschnął. Już wyschło.
Wcale ten agregat nie jest taki zły. Oj, kurde, do radio tak na rano, na to halo, do halogenów to by się przydał zwykły prąd tam do samego agregatu, do maszyny. To mógłby być i ten, mógłby być i agregat, nie? No, no i co? No i biorę się, noszę płyty, rzucę coś tutaj pod nogi. Odjadę jeszcze trochę tą maszyną. Rzucę jakiś styrodur. No i będę nanosił. Kiedy ja to wywiozę resztę tych płyt, nie wiem. Nie jutro, mam paliwa na razie. Wszystko mam, w przyszłym tygodniu wywiozę. Niech to leży na tej palecie. Przykryję folią, obłożę dookoła i nic temu nie będzie. No. Dobra, no nic. Biorę się. Dotarł. Jeździ. Bez kolejnego rozbierania, czajcie, ja nie wiem. Kto by wpadł na to, taki normalny lepuła jak ja, że sześćdziesiąt stopni musi mieć skrzynia, żeby się błędy usunęły, nie? Ja to ją rozbierał z powrotem. Był kolega, pomógł, właśnie odjeżdża, płyty, pół palety wrzucone, powinno wystarczyć. Idę teraz, co robię? Yy, a robię to, że... A, dwie zostało, no i dobra. Yy, wleję paliwa do agregatu, do pełna, żebym miał. Wleję co jeszcze? No nic, przygotuję wszystko. Siądę chyba coś zjem, nie wiem, która jest godzina tak naprawdę. I po przerwie pójdę. Dziesiąta. No i po przerwie pójdę rzucać. Zrobię sobie chwilę przerwy, później jak zacznę, to te cztery godziny mi się zejdzie. A później na sam koniec pewnie pójdę coś postrzelam trochę tych płyt. Może mi się coś uda tam jeszcze przystrzelić, nie? Na razie żadnych węży nic nie puszczam, bo mam zamiar rzucić klatkę dookoła. Przynajmniej tak te zewnętrzne ściany. Można by było i wewnętrzne tak naprawdę. Może klatkę dookoła bym właśnie obrzucił. I nie wiem, może kibelek czy coś. Coś, żeby maszynę przetrzeć, takiego jednego drobnego rzuta. Zobaczymy, jak będzie szło, bo kurde na pompie tak naprawdę to i maszyna lubi z wodą, yy, z wodą lubią być cyrki, że skacze. A no spadnie mi o trzydzieści i już się zaczyna robić gęste. I tak nie bardzo jest jak samemu tu zejść, przypilnować. No ta maszyna właśnie ma to do siebie, że z tą wodą są. Jest lipa, nie? Idę, dolewam paliwa, szykuję się tutaj i startujemy.
Słuchajcie, wy mi powinniście dziękować, jak nie wiem, nie? Nie wiem, co to się dzieje. Cały czas jakieś promocje. E, <laughs> promocje. Nie, słuchajcie, odezwał się właśnie do mnie gościo od tych dwóch opryskiwaczy, od Hardiego i od Vicona. I pytał się, jakie tam jest zainteresowanie nimi. No nie będę ukrywał, że tam kilka osób pytało. No ale chyba i w sumie cena była delikatnie, nie wiem, może za wysoka. I słuchajcie, nie uwierzycie, co jest. On powiedział, że co prawda jesteśmy w stanie uruchomić te opryskiwacze, ale zobaczcie, jak jest na dworze. Nie teraz. Są zalane płynami e, od mrozu, tymi glikolami całymi. I żeby nie, e, nie spuszczać tego płynu, on, te opryskiwacze mogą zostać do wiosny tutaj. I my je uruchomimy. Jest gwarancja rozruchowa jak najbardziej. Nalejemy wody. Obydwa, obydwie sztuki uruchomimy. On powiedział, że sto procent obydwa są sprawne. I dlatego, dlatego, no ale nie chcę teraz tego płynu spuszczać, no bo bez sensu, nie? On mi nawet powiedział, że zrobi wcześniej, nagra te filmy, uruchomi, wyśle i dopiero będę mógł przyjść je zabrać. I to jest ten film. No, reklamy oczywiście. Zaraz wam pokażę i słuchajcie, jest nowa, pyszna cena, z tym, że niestety musi być w... muszą być wzięte dwa. Gdzie to jest? Coś my robiliśmy wtedy. A, jest. I słuchajcie, cena za te dwa opryskiwacze była pięć i pół tysiąca, nie? Zgadnijcie, ile jest teraz. Z tym, że powtarzam, że trzeba wziąć dwa. To jest sto. Kurde, nie ma gdzie ten. Nie wiem, w którą stronę wam wziąć, żebyście lepiej widzieli. A ta w śnieg połóż. Zaraz włączę. To jest... Tu to jest Hardi, nie? Hardi jest... Może teraz będziecie widzieć?
Słuchajcie, to jest sto.
Tak, to jest Hardi. dwadzieścia cztery metry i dwadzieścia jeden. Półtorej metra można odpiąć z jednej i z drugiej.
Jest wysoki.
Nie pamiętam, ile już tam jest litrów jego, nie? Eee, no, to jest, to jest uniwersalna taka ta, że można sobie dwadzieścia jeden albo dwadzieścia cztery metry zrobić. Eee, to się tylko odpina i się nic tam więcej nie przerabia. On ma podwójne koła. Eee, można sobie drugie dołożyć, żeby nie topił się. Coś takiego i to jest w cenie. A ten drugi to jest Vicon, dwadzieścia jeden metrów i chyba tysiąc dwieście litrów. To jest ten sam opryskiwacz, co pojechał jako pierwszy z moich rąk. Pamiętacie tam, co był problem pierwszy z załadunkiem? E, przyjechała ciężarówka i później na drugi dzień czy na trzeci dzień tam przyjechała, przyjechali chłopaki i zabrali. To jest ten sam opryskiwacz. Obydwa Opryskiwacze są sterowane elektronicznie. Ten Vicon też to nie jest żaden tam hydraulicznie, że rozdzielacze, jakieś wajchy, nie, nie, nie. Jest sterownik do niego i oni mi gwarantują, że wszystko to działa. Obejrzcie sobie film. Hardi Vicon, dwa opryskiwacze w cenie jednego. Nazwa filmu, zobaczcie sobie. Tylko że z tą ceną, no niestety, trzeba wziąć dwa. Ile by teraz kosztowały pojedynczo, nie mam zielonego pojęcia. Coś tam na pewno też opuści, ale nie tyle. A on opuścił tysiąc euro. Macie, kurde, praktycznie na transport. No troszkę zabraknie do transportu. I macie dwa opryskiwacze w domu. To bardzo dobra cena mi się wydaje, nie? To jak patrzyłem ten Hardi i on nie jest tam widać na filmie pokazane, że gdzieś tam jest hefnięta lanca, ale nie jest bardzo. I co? E, ale nie jest rzeźbiony, nic, pompa wygląda bardzo ładnie, zbiornik w środku wygląda i jeden i drugi przecież tam widać bardzo ładnie. No kurde, no opryskiwacze, gościu daje gwarancję rozruchową. Przyjeżdżają do was i możecie jechać i pryskać. No i pff, no one będą czekać, aż się ktoś na nie trafi. Ewentualnie jak się nie trafi, no to trudno, no to nie wiem, zostaną, chociaż ja ich tam nie zostawię. Te opryskiwacze pojadą i tak raczej do Polski, bo no bo to, no jeszcze jak taka cena, cztery i pół tysiąca euro za dwa? I to obydwa sterowane elektronicznie, obydwa od rolnika i obydwa będą uruchomione przed... Słuchajcie, transport załatwiam, jedzie to, jeżeli chcecie, prosto e, do was. Import maszyn d g małpa w p kropka p l. Odzywać się i działamy. Z tym, że jeżeli chcecie, mówię, uruchomić je, to poczekajmy trochę na lepszą pogodę. One nie muszą już stąd jechać. One stoją pod dachem, tam gdzie stały. I uruchomimy je, tylko niech się zrobi trochę cieplej, żeby i tutaj, i w Polsce zapowiadali. Plus spuszczamy ten glikol, lejemy wodę, znaczy on spuszcza, on leje, uruchamia, pokazuje, że to działa, dzwonimy po transport, przyjeżdżają chłopaki i jedzie to do was, nie? Dawać znać, a ja się biorę za rzucanko, ale mówię wam, kurde, co to się dzieje z tymi cenami, nie? No zarąbiście, nowy rok, kurczę, i ludzie się odzywają, żeby przychodzić, zabierać i z cen schodzą, no mi się to, kurde, no fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że ktoś się trafi, że ktoś będzie zadowolony. Dobra, słuchajcie, lecę, biorę się, nanoszę materiału, odpalam tego pieruna i szoruję, rzucam klatkę i może coś jeszcze zobaczę. No coś tam przetrę, trochę, coś muszę rzucić, a później może coś jeszcze przestrzelę, będzie widać. Pierwsze dwie ściągnięte. Ha!
No. Rzucam jeszcze tą, wejdę do kibelka. Jak mi się uda, to może sufit tutaj rzucę. Zobaczę. Coś będę pryskał, ale ile to nie wiem. Słuchajcie. O, czapkę ściągnął mi ciepło. Tu już mam dwie podrapane te pierwsze. Biorę się za tą. Tu słupki sobie założyłem. Mam w kibelku to, to, to. I tutaj tak naprawdę nie wiem, czy tam widać, czy nie. I o tą ścianę. Miałem rzucać sufit, ale tutaj zaczęło tak schnąć, że już przed, yy, przed myciem maszyny zdrapałem. O, brudny cały. Standardowo, tynkuje się. Idę drapać kolejną, ale bardzo wam nic pokażę, bo powiem wam, że naprawdę jest ciśnienie. Będziemy w kontakcie, później się włączę. No ale czupryna. Mam to wyszpachlowane. Chyba wszystko z tej strony też? Tak, jest. Reszta się podokłada. Tutaj, tutaj też jest, jest. No, wyszpachlowane, ale wiecie co jest najgorsze? Że do piątej jeszcze jest dwie godziny. No i pasuje, o ja pierdzielę, i pasuje pójść na górę, nie? Brudny jestem, ciapało. No i pasuje pójść na górę, coś przestrzelić. Idę kom... Słuchajcie, ja już działam. Już dwa... No jeszcze jeden pasek będzie najgorszy, już później będzie z głowy. Ale nie wiem jak będzie z jakością, bo mi bateria padła w GoPro i telefonem teraz nagrywam. Teoretycznie powinno być spoko, ale nie wiem. No działam, nie wiem. Jest za dwadzieścia czwarta, do wpół do piątej sobie daję czas z płytami. Ile zrobię, tyle zrobię, a później się biorę za... E, muszę zrobić joysticka i wciągam węże. Jadę do domu. Słuchajcie. Jest. Zrobiłem sufit i powiem wam, że wystarczy. Idę, bo jest już za dziesięć piąta, a miałem do wpół dorobić, ale stwierdziłem, że no przecież to by było wstyd zostawić, nie? No, sufit mam. Najgorsze w sumie. Jakbym dobrze się spiął jutro, to myślę, że niewiele zostanie tak naprawdę, bo kolankowe to jest chwila. Z oknem się chwilę zejdzie, okno sobie na koniec najwyżej zostawię. Tak naprawdę, no, w poniedziałek też jeden rzucik poleci, najwyżej resztę przygotuję. Eee, no i we wtorek będzie ogień chyba z górą, też nie wiem, czy jednego rzuta zrobię, może dwa, ale zejdzie się, bo kurczę, to wyciągnąć tego węża to dopiero będzie. Muszę go wyciągnąć tak na, na to pierwsze rusztowanie i go przywiązać, żeby on mi nie zjeżdżał. Powoli się zrobi. Damy radę, ale słuchajcie, to jest nic. Ja lecę. No, znaczy lecę, no idę, robię joystickenka i spadam tak naprawdę, bo już jest, mówię, późno, a Powiedziałem sobie, że nie będę dłużej jak do piątej robił, a już dzisiaj na pewno będę robił. No, czwarty dzień. E, no i z wami się tak naprawdę żegnam, nie? Gdyby ktoś... Pamiętajcie o tych opryskiwaczach. E, naprawdę są warte. Nic tutaj, ja jeszcze je na pewno będę nagrywał. Gościo też będzie nagrywał. E, no bo tylko, że czekajcie na lepszą pogodę. Tutaj też o przymrozki zapowiadają. Właściwie sprawdzę pogodę. Kurde, fajnie by było, <laughs> żeby nie było mrozu, to bym nie musiał pompy schować do środka, chować, nie? Ale muszę chyba, kurde, wszystkie węże powrzucać, bo weźmie przyłapię i dopiero rano się będę szarpał z tym. Nie mam nawet bardzo czym tego podgrzać, będę worki znowu palił pod maszyną, żeby rozmrozić jak w tamtym roku. Dobra, e, ja się jeszcze biorę. Wam życzę miłego wieczoru. Już myślę, że dzisiaj nic wam tam nie dogram. Życzę wam miłego wieczoru. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.